Miałem tam tą ekspresową drogę zjechać, a nie zjechałem. Aloha, siemaneczko. Jedziemy właśnie do Krzyśka z Teren Maniaków, naszej ekipy i Rafała, bo no, na ostatnim upalanku było grubo w górach w nocy. Zapraszam do obejrzenia ostatniego naszego odcinka tych, co nie widzieli, a ci, co widzieli, no to wiedzą, o co chodzi. Jak zsunęliśmy się z trawersu, to podczas wyciągania poszło jakieś spięcie, jakieś zwarcie i spaliły nam się kable z wyciągarki. A że Krzychu ogarnia dobrze elektrykę, no to zaoferował mi pomoc po prostu, no i jedziemy do niego teraz, żeby sprawdzić, czy to tylko instalacja, czy to z wyciągarką też już jest coś nie tak. Będziemy tam, kupiłem hebel, ale niestety, bo hebel też się spalił, ten wyłącznik prądu do akumulatora awaryjny. Niestety też się spalił, ale kupiłem go i był taki dosyć kiepskiej jakości, więc myślę, że ten wyłącznik zostanie wymieniony. Natomiast Krzysiu już kable, bezpiecznik, wszystko ma, więc zrobi mi tam instalację elegancką i zobaczymy, czy to będzie śmigać. Mam nadzieję, że tak. Jeśli tak, to ogarnięto będziemy mieli już wyciągarę. Do tego kupiłem podkład epoksydowy i jeszcze mam zamiar namieszać w mieszalni lakierów Raptora. Musimy tu wbić się. Raptora. A tu też musimy się wbić na tą, to jedziemy prosto. Dobra. Tu jesteśmy na będzińskim rondzie i nie wiem, kto go wymyślał. Ta taka sławna nerka to po prostu jest dramat. Ale daliśmy radę. Dobra. No i namieszają nam Raptora i pomalujemy Raptorkiem. Tatuś wyciągnie wgniota i będziemy mieli znowu furę jak nową. Dostałem też info, że zabudowa już do nas jedzie, więc wchodzi zabudowa. No i zobaczcie, co tutaj za mną jest. Oponki, moi drodzy. Toyo MT Open Country 33 calowe, 285 na 75 na 16 i czekają na montaż. Jestem umówiony z Jurkiem z Teren Maniaków, że też te koła mi ściągnie mi gumy ze starych felg, elegancko mi to przełoży, wyważy, zamontuje, także w tym tygodniu Pajero dostaje też nowe opony, co no pokazało nam na ostatnim upalaniu, że opona jest bardzo ważna, bo jednak nawet na takim zwykłym trawersie jesteśmy w stanie się uśliznąć, więc ta opona musi gryźć. Także jedziemy teraz do Krzycha, no i zaraz zobaczymy, co tam się...
No z tego, co tu widać, no to słaby styk na wyłączniku głównym prądowym. Do tego duże obciążenie, które wyciągarka nam tutaj sprawiła, spowodowało to, że izolacja i wszystkie elementy dookoła, delikatnie mówiąc, odmówiły posłuszeństwa, czego efektem jest to, że jest spalone.
Niestety, ale niskie napięcie nienawidzi słabego styku, dużych odległości i spadków napięcia. Także tutaj nawet bez rozkręcania samo się rozkręciło.
Samo się rozkręciło.
Nie ukrywam, że jak do takiej wyciągarki, pewnie w zwykłym turystyku sytuacji by nie było.
Mhm.
Ale że była sytuacja mocno podbramkowa, wisieliście,
No, no.
pewnie jakiś czas były próby robione, nie?
Wiesz co, to szybko poszło. To dosyć szybko poszło, no.
Tak, szybko? No to dość... No, wiesz, ja wiem, że tak wszyscy montują, tak się to robi i każdy tak ma, nie ma problemu.
Ale ciągnął, auto stało, nie? Więc dziwne. Aha, tak.
<clears throat> Tylko że no to jest moje zdanie, jednak to wszystko się gdzieś po jakimś czasie luzuje, jeżeli to nie jest serwisowane, chociaż przejrzenie, przeczyszczenie styków, dokręcenie, to może się to wszystko dziać, nie? Choćby raz na, nie wiem, 4-5 wypadów, jeżeli jest łatwy dostęp, wziąć śrubę, dokręcić, ewentualnie rozkręcić całkiem, przeczyścić kontakt sprayem, czymkolwiek i będzie to, no niestety, ale elektryka w samochodzie to jest często ignorowana.
Dobra, dobra.
No, a nasze auta nie mają lekko.
No.
Teren, woda i są efekty jakie są.
Nie reaguje.
A czekaj, weźmiemy, podepniemy mu te drugie urządzenie.
No, bo tam będziesz miał od razu duży prąd.
Dupa.
Prąd poszedł.
No, próbuję brać, nie?
Mhm. Krzysiek, musisz kable rozebrać.
No.
Musisz kable.
No teraz tak, czy albo za mało, za słaby styk, żeby ruszył dalej,
No. Zaraz tą prostą.
czy już niestety, ale
Game over.
game over.
Nagrać jak idzie z tego urządzonka. Zrobiliśmy test, na szczęście wyciągarka działa, także jest, no, jak dla mnie połowa sukcesu. Wymienimy kable, wymienimy. <laughs> Krzychu, no właśnie.
<laughs> No, kto wymieni, ten wymieni. Tymi ręcyma.
Krzychu wymieni kable i powinno to wszystko śmigać, także jest kurde super. Nie ma to jak znać odpowiednich ludzi.
Nie spawa. Próba. Próba.
Kurde, ona się nawet zwija chyba lepiej niż wtedy, takie mam wrażenie, nie?
Bo jest większy prąd idzie.
Więcej prądu dostaje, nie?
Więcej prądu jej idzie.
Jak masz większe przewody, nie masz takich spadków.
Szybsza się zrobiła, co nie?
No, no, zdecydowanie, zdecydowanie. Superowo.
Na przyszłość polecam Ci to, co psikałem, ten kontakt spray.
No, no.
Raz na jakiś czas sobie przepsikać, to fajnie ma. Wiesz, nie musisz rozbierać <clears throat> podajnikiem i to wszystkie styki, jakie masz, wtyczki, nie wtyczki, będziesz miał chwilę rozebrać i rozpiąć, przeczyścić.
Jak będziecie się tu
No i pięknie, mamy wyciągarkę zrobioną. Powiem wam szczerze, że najlepszy scenariusz, jaki mógł się okazać. Popaliło hebel, popaliło kable, ale <clears throat> wyciągarka jest sprawna. Silnik został nienaruszony, sterownik nienaruszony. Teraz jak dostała prądu od nowego akumulatora w ogóle, bo jest nowy akumulator, to szarpie jak ta lala. Skręca się raz, dwa i bardzo się cieszę, że tak się stało, bo zaoszczędziłem kupę kasy, no bo musiałem kupić nową. Bez wyciągary to jak bez ręki, jak chce się jeździć w błocie. No i wielkie dzięki Krzychu i Rafał tobie też, bo udostępniłeś miejsce, też pomogłeś. Krzychu zrobił bardzo dobrą robotę i tak naprawdę nie wziął ode mnie za to nic. Jedynie zapłaciłem koszty materiałów. Powiedział, że nie chce ode mnie pieniędzy, bo uważa, że takie rzeczy wracają i trzeba sobie nawzajem pomagać. Jeśli on jest w stanie pomóc w czymś, to pomoże i później ma nadzieję, że po prostu ta pomoc do niego wróci, kiedy on będzie je potrzebował. I to doskonale wpasowuje się w to, co ja wyznaję i uważam, że mało teraz jest już takich ludzi, którzy tak podchodzą. Także jeszcze raz wielkie dzięki Krzychu. Bardzo mi się podoba to podejście i zawsze będziesz mógł na mnie liczyć, jeżeli również jakąś pomoc będziesz potrzebował. No i co? Wyciągara zrobiona. No to teraz kolejny etap to opony. I ten side, ten boczek, który tam mamy uszkodzony. Epoksydowy podkład już mam. Teraz tylko lakier wyciągnąć w gniotkę i będzie normalnie Pajero jak nowe. I przypominam, jeszcze czekamy na zabudowę, także projekt się robi.
Prezentuje Toyo Open Country MT. Także wybór padł. Wybrałem je dlatego, bo po prostu dużo ludzi mi je poleciło i miałem duży dylemat między Yokohama Geolander a właśnie tymi Toyo. Natomiast wybrałem Toyo, bo rozmiar był <laughs> 285 na 75 na 16. Rozmiar był dostępny akurat ten. W Yokohamie nie widziałem w tym rozmiarze. A poza tym w testach różnych na internecie wychodziło dosyć podobnie, natomiast to jest określaną jako taką jedną z tańszych opon już marki premium, która faktycznie dobrze zachowuje się i na asfalcie, i na terenie, także tak wybrałem. Pyk. Czemu to się nie obraca? O, patrzcie.
No dobrze, dobrze.
Różnica, jeżeli chodzi o bieżnik, jest ogromna. No i myślę, że to już w terenie będzie robić, a prawdopodobnie będziemy jechać w okolicach Wielkiego Piątku w góry znowu. No to będziemy mieli okazję je przetestować. A jeśli nie w góry, to pojedziemy na pewno gdzieś indziej i już je przetestujemy, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tu ma jedną kreskę.
W paintballu?
Nie, w aparacie.
No.
Jak w aparacie zostawiasz baterię w środku, to ona się wyładowuje w moment, mimo że on nie działa.
To jest też fajne.
Nie to, nie to. Zabezpieczenia antykorozyjne zrobione. I kolejny etap. Raptor i zamalować to Raptorem po prostu.
No. Raptorem to nie wiem. Jakby ci nawieszali taki podobny kolor, to próbujemy tyle pomalować. Całe to pomalujemy.
Całą tą ćwiartkę. No spoko.
Tego całego sprzętu, bo
Hebel zrobiony. Także słuchajcie, jeżeli podobają Wam się nasze odcinki, to zostawcie łapkę w górę, kliknijcie subskrybuj, napiszcie coś w komentarzu, kliknijcie dzwoneczek. No i przypominam Wam o naszym Patronite'cie, znajdziecie link w opisie. Dla każdego patrona jest od nas specjalna nagroda, czy tam specjalny jakiś prezent, żebyście też czuli, że no my Was doceniamy i naszych subskrybentów oczywiście też doceniamy, także nie jest to w żaden sposób obligatoryjne. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!